Pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się, że możemy znowu razem stanąć przed Panem Bogiem i wołać: Duchu Święty, przyjdź. Podnieś oczy, poproś o Jego obecność. Przyjdź, Duchu Święty. Czyń mój dzień Twoim, w Twojej mocy. I dzisiaj o tym właśnie słyszymy. O karmieniu znowu. Kiedy Jezus podniósł oczy i ujrzał liczne tłumy schodzące się do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co miał czynić. Pan Jezus ma takie myślenie: karmić lud, karmić lud, dawać ludowi życie, siłę, nadzieję, sprawiać, żeby się nie lękał, karmić lud, karmić drugiego człowieka. I to ma nam nieustannie przyświecać, żeby być człowiekiem, który karmi, który chce dawać obecność Bożą. I w tym dawaniu Bożej obecności mamy zderzenie. Ewangelia pokazuje zderzenie myślenia ludzkiego i myślenia Bożego. Myślenie ludzkie jest takie: nie jestem w stanie dać, nie jestem w stanie pomóc, nie jestem w stanie nic zrobić. A myślenie Boże jest takie: wszystko jest możliwe, w Bogu wszystko jest możliwe, Jezus to zrobi, pozwól Mu na to, zaufaj Mu. I to się zderza w naszym sercu. Albo podejmujemy myślenie niemożliwe, nie da się, bo patrzymy tylko na siebie. Filip patrzy na siebie, pozostali apostołowie patrzą na swoje możliwości i mówią, nie da się. Tymczasem Pan Jezus błogosławi pokarm, wznosi oczy do góry i zaczyna rozdawać. Ma inny styl zupełnie. On błogosławi i wznosi oczy, a wtedy się wszystko dzieje. Jeżeli patrzę na swoje niemożliwości, to będziesz w tych niemożliwościach. Jak będziesz podnosił oczy do góry, to się okaże, że wszystko można przekroczyć. W każdej sytuacji można być człowiekiem pokoju. Człowiekiem, który ma serce radosne. W każdej sytuacji to jest możliwe. Zaufaj Bogu i na to Ci błogosławię. Na zaufanie i karmienie Bóg chce się Tobą posługiwać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie wielkie serce, a serce wielkie jest wtedy, kiedy podnosimy oczy do góry. Jezus podniósł oczy. Pomódlmy się dalej tym. Prośmy o to Boga. Tym teledyskiem Mocnym w Duchu. Tutaj możemy go kliknąć. Bardzo zachęcam. Do zobaczenia.